Cześć! Właśnie doczekaliście się czwartego, ostatniego odcinka Wielkiego Iceberga Cartoon Network, w którym odkryję trzy najgłębsze warstwy. Tradycyjnie osoby niezaznajomione z poprzednimi częściami odsyłam do obejrzenia serii od początku. No to co? Zaczynamy.
Warstwa 12. Miracle Star. Musiał kiedyś nadejść ten moment, że znane na całym świecie kreskówki Cartoon Network zostaną przez kogoś podrobione. W tym przypadku chodzi o chińską podróbkę Niesamowitego świata Gumballa, czyli Miracle Star. Serial został stworzony przez Sanyuan Foods, chińską firmę z branży żywności. Głównie po to, żeby promować kozie mleko o tej samej nazwie co kreskówka. Fabuła skupia się na przygodach antropomorficznej kozy, Mao Li Xing i jego gadającej żaby Guagua. Podobieństwo do Gumballa widać już na pierwszy rzut oka, zarówno po kresce, jak i stylu całej kreskówki oraz głównych bohaterach. Także i tutaj zastosowano typowe dla Gumballa realistyczne postacie drugoplanowe w 3D. Miracle Star emitowano od 2014 do 2017 roku, a seria doczekała się tylko 12 odcinków, w końcu będąc anulowaną z powodu masy negatywnych ocen. Co więcej, w odpowiedzi na plagiat wypuszczono odcinek Gumballa pod tytułem Sobowtóry, w którym Gumball i Darwin spotykają Chichi i Ribita, bliźniaków powtarzających wszystko, co usłyszą. Co gorsza, potem główni bohaterowie dowiadują się, że cała rodzina sobowtórów okazuje się zgapiać od Wattersonów, zarabiając na tym w internecie. Na podobnej zasadzie chińska kreskówka online The Legend of Lucky Pie skopiowała Porę na przygodę. Middle of Nowhere. Docieramy coraz głębiej iceberga, tak więc przygotujcie się na miejskie legendy, teorie spiskowe i creepypasty. Pierwsza z nich mówi, że pomysł na stworzenie Chojraka tchórzliwego psa nie narodził się tak po prostu w głowach twórcy. Akcja serialu toczy się na przedmieściach fikcyjnego miasteczka Nigdzie, po angielsku Nowhere, w stanie Kansas w USA. Fani serialu wielokrotnie brali pod uwagę możliwość bazowania serialu na tajemniczych wydarzeniach małżeństwa Pattersonów mieszkających na wsi niedaleko miasta El Paso w Teksasie. W 1957 roku para tajemniczo zniknęła bez śladu, a w 1964 dwójkę uznano za zmarłą. Wokół historii na przestrzeni lat narosło wiele historii uwzględniających UFO, porwania przez kosmitów czy spotkanie skinwalkerów. W 1984 roku były opiekun domu Pattersonów przyznał się do dostrzeżenia, a następnie wyczyszczenia śladów krwi w garażu i na skórzanym elemencie łódki, o czym wcześniej nie powiedział ze strachu przed deportacją, ponieważ mieszkał i pracował w Stanach nielegalnie. Mężczyzna przyznał także, że widział jednego ze współpracowników Pattersonów wkładającego zakrwawione prześcieradło do bagażnika samochodu małżeństwa. Trudno jednoznacznie określić, co jest prawdą w tej historii i co faktycznie stało się z małżeństwem. Mimo to samo porównanie zdjęcia domu z kadrem z kreskówki daje trochę do myślenia i nastraja naszą wyobraźnię na snucie kolejnych teorii spiskowych, biorąc pod uwagę to, jakie powalone rzeczy widzieliśmy w Chojraku. Profesor Atomus to Samuraj Jack? I wcale nie jest to bezsensowne założenie, bo w odcinkach pojawiło się kilka wspólnych elementów obu kreskówek. Przykład? W pierwszym odcinku Samuraja Jacka widać billboard z reklamą psiej karmy, bardzo podobny do tego z Atomówek. Tak samo jak zniszczone miasto z tego samego odcinka, które wydaje się być podobne do Townsville. Samuraj Jack jest bardzo podobny do profesora Atomusa, a Genndy Tartakovsky uczestniczył w tworzeniu obu kreskówek. Akcja obu seriali dzieje się w różnym czasie, także fani brali pod uwagę również opcję, że Atomus jest dalekim potomkiem Jacka. No dobra, ale całość traci sens, biorąc pod uwagę, że dwa seriale bardzo różnią się od siebie stylem i fabułą.
Do tego dochodzi jeszcze bardziej zagmatwana teoria o tym, że Aku to Mojo Jojo, bo ci mają pewne cechy wspólne. Egoistyczni wannabe imperatorzy z opracowanymi wcześniej złowieszczymi monologami o przejęciu władzy nad światem. Dopiszmy do tego niecodzienne przebranie, zieloną skórę, ostre zęby oraz lekki japoński akcent u obu panów w oryginalnej angielskiej wersji językowej. Podsumowując, już teraz do policzenia tych wszystkich podobieństw pomiędzy serialami ledwo starczą nam palce obu rąk. Dołóżmy do tego, że Aku może podróżować w czasie i przybierać różne formy. Ale na Reddicie fan dodał w tym samym poście jeszcze trzecią teorię, pisząc: wyobraźcie sobie to, po wielu dekadach Jack w końcu pokonuje Aku, nie decydując się na zakończenie jego życia, w zamian zamieniając go w bezbronnego zwierzaka. Samuraj zmusza pokonanego zła do otwarcia portalu do przyszłości resztkami swoich sił, a dokładnie do XX wieku, do miasta zwanego Townsville. Po tych wydarzeniach pewnego razu Aku wędrował ulicami Townsville jako samotny szympans aż do momentu przygarnięcia go przez profesora Atomusa. Tak wykształciła się ich przyjaźń aż do momentu próby sabotażu eksperymentu ze strony zmartwionego o bycie zastąpionym Mojo Jojo. Poprzez dodanie związku X narodziły się atomówki. Związek ten zażył również szympans, co doprowadziło do powiększenia się jego mózgu i stania się antagonistą serii żądnym zemsty i zawładnięcia światem. Autor teorii zakłada więc, że serial Atomówki przedstawia lustrzane odbicie dziejów Samuraja Jacka. Do tego zarówno Aku, jak i Mojo Jojo żyją w świecie, w którym trudno jest im się odnaleźć, gdzie nikt nie bierze ich na poważnie. Tak jak Mojo Jojo jest odbiciem Aku, tak i profesor Atomus jest obrazem Samuraja Jacka. Ma to sens? Deska żyje. W porównaniu do poprzedniego entry ta teoria ma dużo więcej sensu i jednocześnie mniej kombinowania, bo sceny przywodzące na myśl takie domysły niejednokrotnie pojawiały się w kreskówce Ed, Edd i Eddy i na pewno chociaż część z was w dzieciństwie zastanawiała się, czy coś w tym jest. Chodzi mi konkretnie o teorię mówiącą, że deska jest żyjącą istotą, a nie jedynie przedmiotem należącym do Johnny'ego. Mimo że nigdy nie widzieliśmy sceny potwierdzającej domniemane ożywienie deski, to Johnny wydaje się rozumieć wszystko, co mówi mu na ucho jego drewniana przyjaciółka. To nie jedyna poszlaka w tej zagadce, bo w niektórych odcinkach faktycznie wydawać by się mogło, że to deska była sprawczynią poszczególnych akcji. Dla przykładu, w odcinku Nowe Szaleństwo Edki starały się oskamować Johnny'ego na różne sposoby, zapewniając desce niezapomnianych wrażeń. Jednym z nich był przejazd na prędce zrobionym rollercoasterem, kiedy to deska za pośrednictwem Johnny'ego zaprosiła Edków do wózka po to, żeby ci pojechali atrakcją razem z nią. Ostatecznie okazało się to podstępem, a po chwili deska pojawiła się przy mechanizmie blokującym wózek i wysłała Edków w daleką podróż. Jak widzicie, w tej scenie było to już coś więcej niż niewyjaśnione rozmowy Johnny'ego ze swoją przyjaciółką, które łatwo można było podważyć chociażby autyzmem lub jakąś chorobą psychiczną chłopca. W odcinku Mądry Ed po konkursie deska jakimś sposobem dostaje się do Peach Creek Junior High, a także gra w drużynie futbolu amerykańskiego. Takich nawiązań było oczywiście jeszcze więcej, jednak dwa wymienione przykłady chyba najdosadniej pokazały, że coś może być na rzeczy. Z dostępnych w internecie informacji wiadomo, że początkowo twórcy kreskówki planowali ożywić deskę. Muszę was jednak zasmucić, bo ostatecznie Danny Antonucci poinformował widzów, że deska to tylko deska. Tak więc wszystkie te sceny sugerujące coś więcej były jedynie formą pranka na widzach tak, żeby ci doszukiwali się drugiego dna.
Brudny żart Sznycla. Sznycel to postać Chowdera, która w kuchni zajmowała się przede wszystkim sprzątaniem. Swoją popularność zyskał przede wszystkim ze swojego niezrozumiałego języka, gdyż jedyne co mówił to rada rada w wielu kombinacjach. Co ciekawe, Chowder, Mank i Trufla go rozumieli. W odcinku Śpiewne Fasolki Mank i Chowder przygotowują tytułową potrawę, która wymagała doglądania przez całą noc. Aby zabić czas, Mank zaproponował opowiadanie żartów. Gdy przyszła kolej na Sznycla, ten opowiedział dowcip w swoim języku, po którym Mank się zagotował, a którego Chowder wcale nie zrozumiał. Na YouTubie fragment ten znany jest jako Schnitzel's Dirty Joke. W 2010 roku nastąpiła emisja finałowego odcinka Chowdera poprzedzona Chowder Pop-Up Marathon, w którym przez 5,5 godziny odcinki były przeplatane z ciekawostkami na temat kreskówki. Z tego, co dowiedziałem się na wiki Chowdera, wyjaśniono wówczas, że żart mówił o wędkarzu i za małym wiadrze na ryby. Wujcio Dobra Rada to Bóg. Niektórzy fani kreskówki Wujcio Dobra Rada zakładają, że tytułowy bohater jest tak naprawdę Bogiem. Tłumaczą to tym, że po pierwsze jest on wujkiem i dziadkiem każdego z nas, a przypomnę, że oryginalny tytuł serialu to Uncle Grandpa. A jak dobrze wiemy, Bóg jest w religii uważany za ojca każdego. Po drugie, wujcio jest praktycznie wszechmogący. Może sprawić, że stanie się cokolwiek sobie wymyśli. Po trzecie, akcja kreskówki dzieje się w prawdziwym świecie, a nikt inny jak Bóg nie może mieć takiej zdolności w realu. Po czwarte, kamper wujcia Dobrej Rady jest w stanie zniszczyć cały świat w momencie grzebania w nim. Tak więc kamper można tu traktować jako rozszerzenie mocy bohatera. Jeszcze inny użytkownik zauważył, że wszystkie idiotyczne błędy popełniane przez wujcia mogą być celowe tak, aby wszystko szło zgodnie z planem, tak jak często chrześcijanie tłumaczą jakieś najgorsze wydarzenia planem Boga. Co o tym uważacie? Teoria na temat Ed, Edd i Eddy. Przenosimy się teraz do teorii, o której część z Was na pewno słyszała. Ta mówi, że wszystkie dzieci z serialu Ed, Edd i Eddy są martwe i żyją w czyśćcu, gdzie się oczywiście nie starzeją. To mogłoby też wyjaśniać, dlaczego w kreskówce nie widzieliśmy ani jednej osoby dorosłej, a przecież bardzo dużo odcinków toczyło się w domach bohaterów czy w szkole, gdzie przecież powinno być sporo nauczycieli. Podobna teoria wskazuje na śmierć bohaterów, z czego każdy z nich pochodził z innych czasów. Dla przykładu Rolf miał zginąć w 1903 roku, wcześniej żyjąc z dala od zaułka. To tłumaczyłoby też jego staroświeckość i zajmowanie się farmą. Po Rolfie miała nastąpić śmierć Johnny'ego w wyniku gruźlicy w 1922. Na Ediego przyszedł czas w 1939 roku, gdy to uciekał przed dziećmi, które chciał oskamować. W 1953 w wypadku samochodowym śmierć poniosło rodzeństwo, Ed i Sara. Nas, jako dziecko hipisów, w 79 podobno została zgwałcona. Chudy Ed, od początku zafascynowany nauką i eksperymentami, przypadkowo doprowadził do pożaru domu. Kevin został skatowany przez pijanego ojca w 99. Jako ostatni z bandy w 2000 roku Jimmy zakończył swój żywot. Siostry Ochytki miały być za to zesłane z piekła, aby uprzykrzać życie dusz mieszkańców sąsiedztwa. Jest to bardziej creepypasta, ale czytając ją znowu czuję się jak zafascynowany dziesięciolatek, który dopiero co odkrył straszną historię w internecie, częściowo w nie wierząc. To chociaż wyjaśnia tak sporą rozbieżność między bohaterami i pewne niedomówienia w serialu, takie jak chociażby brak dorosłych przez całą serię. Franka jest zmyślona.
Franka to 22-letnia wnuczka pani Foster, która pomaga babci, zajmując się ośrodkiem. A co byście powiedzieli na teorię, że Franka też jest zmyśloną przyjaciółką? Hipoteza pochodząca z 9gaga mówi, że pani Foster wymyśliła młodszą wersję siebie, czyli Frankę, żeby ta pomagała jej w ogarnianiu domu. Jak widzicie na obrazku, ubiór obu kobiet jest bardzo podobny. Głównym argumentem teorii jest to, że sama Franka nie ma żadnego zmyślonego przyjaciela. Z drugiej strony pojawiło się też kilka kontrargumentów. Franka raz udała się na randkę z człowiekiem, więc miałaby nie wiedzieć, że jest zmyślona. Jak pokazał serial, zmyśleni przyjaciele od początku wiedzieli, że byli zmyśleni. Tak samo po co zmyślonej przyjaciółce byłoby prawo jazdy. I tutaj dochodzi kolejna teoria. Może to Franka wymyśliła panią Foster. Załóżmy, że jej babcia zmarła z racji wieku, a zrozpaczona wnuczka wymyśliła ją, żeby spędzić razem więcej czasu. To by tłumaczyło, dlaczego pani Foster, mimo starszego wieku, jest tak energiczna i można by powiedzieć, że także dziecinna. Która teoria bardziej do was trafia? Providence to SCP. Fundacja SCP powstała w 2008 roku w formie witryny pisarskiej poświęconej twórczemu pisaniu o działalności tytułowej fundacji i organizacji odpowiedzialnej za zabezpieczanie istot, miejsc i szeroko pojętych obiektów anomalnych oraz za zatajanie istnienia takowych. Ci z Was, którzy oglądali Generatora Rexa, wiedzą, że jego fabuła mówiła o mikromaszynach zwanych nanitami, które od czasu do czasu wymykały się spod kontroli, wywołując mutacje u żywych organizmów, co przemieniało je w Evo, niszczące wszystko na swojej drodze. W serialu 15-letni Rex Salazar, również będący Evo, pracuje dla Providence. I właśnie przy Providence chciałbym się zatrzymać. W skrócie jest to tajna organizacja wojskowa, która została stworzona w odpowiedzi na wybuch nanitów. Pod przywództwem Białego Rycerza podstawową funkcją Providence było wyleczenie, schwytanie lub zabicie wrogich Evo. Jeden z użytkowników Reddita zauważył, że w generatorze Rexie występuje coś na wzór SCP-204. Cytuję z polskiej wersji strony o SCP. SCP-204-1 to półorganiczna kolonia nanomaszyn, która podąża za SCP-204-2 jako rodzaj obrońcy. SCP-204-1 spędza większość swojego czasu w rozproszonej chmurze, gdzie jest niemal niemożliwy do wykrycia przez zmysły zwykłego człowieka. Jednak jeśli SCP-204-2 zostanie wystawiony na niebezpieczeństwo, bądź jeśli SCP-204-2 tak rozkaże, to SCP-204-1 natychmiast dokona manifestacji do stałej formy fizycznej. Dokładny kształt i natura jego formy są subiektywne, w całości zależne od widoku, stanu psychicznego i wyobraźni SCP-204-2. Pomimo swojej zmiennej natury, SCP-204-1 posiada znaczną ilość stałych cech. Należą do nich olbrzymia siła, duży rozmiar, podstawowa inteligencja, całkowite posłuszeństwo SCP-204-2 i zdolność do regeneracji po skonsumowaniu żywego mięsa. SCP-204-1 jest wrażliwy na broń konwencjonalną i może być tymczasowo zmuszony do wycofania się do swojego rozproszonego stanu, jeśli wyrządzi mu się odpowiednią ilość obrażeń. Hank.
Marcepanowo to miasto, w którym rozgrywa się akcja Chowdera. W odcinku Bekane Chrapki, gdy to Mang wyrzucił skażoną tytułową potrawę poza miasto, dowiedzieliśmy się o obecności Hanka, który je złapał. Był to gigant, który niczym Atlas podtrzymywał Marcepanowo nad swoją głową. We wspomnianym odcinku Mang musiał szybko zejść do Hanka i zabrać chrapki złapane przez giganta, ponieważ ten chciał je zjeść, co nie skończyłoby się dobrze, zarówno dla niego, jak i mieszkańców miasta. Później postać ta pojawiła się również w odcinkach Micz Lotka oraz Lizaki. O samym Hanku wiemy naprawdę niewiele. Oprócz jego głównej roli, jaką jest podtrzymywanie Marcepanowa, dowiedzieliśmy się przy okazji, że uwielbia bekane chrapki i nie cierpi, gdy inni narzekają. Nie lubi też zbyt drogich przedmiotów. Co ciekawe, Mang nie wiedział o istnieniu Hanka do momentu skoku po skażone jedzenie, stąd też możemy zakładać, że inni mieszkańcy też raczej nie byli świadomi jego obecności i ważnej dla miasta roli. Serial zaprzeczał też sam sobie, bo raz pokazywał Marcepanowo jako podtrzymywane przez giganta, a raz będące na planecie. Strażnicy Czasu doprowadzili do śmierci Lincolna. Strażnicy Czasu to serial animowany z 2001 roku, w którym przenosimy się do roku milionowego. Tam funkcjonuje tytułowa służba, która monitoruje przeszłość i ją naprawia, gdyż w miarę postępu odkryto, że przeszłość nie jest niezmienna. Im dłużej trwa historia, tym bardziej staje się niestabilna. Tak więc mamy tu zastosowany doskonale znany w kinematografii motyw zmiany przeszłości, znany chociażby z efektu motyla czy serialu Loki. Zdarza się, iż postacie historyczne, te dobre jak i złe, ni z tego, ni z owego zaczęły zajmować się profesjami innymi niż te, z których zasłynęły, co może mieć ogromny wpływ na wydarzenia w przyszłości, gdzie żyją postaci serialu. Tak więc, jak możecie się domyślać, w serialu pojawiło się od groma postaci historycznych, takich jak chociażby Albert Einstein, Shakespeare, Kleopatra czy Napoleon Bonaparte. Nie mogło oczywiście zabraknąć Abrahama Lincolna, który pojawił się w odcinku Nieprawy AB. Gdy strażnicy cofnęli się do przeszłości, zastali tam Lincolna, który znudzony swoją służbą państwu, zaczął robić innym psikusy. Strażnicy postanowili więc walnąć mu serię pranków, żeby pokazać, że nie jest to przyjemne dla drugiej strony. Gdy prezydent zrozumiał swój błąd, postanowił już nigdy nie płatać figli. Pod koniec odcinka Abraham mówi, że idzie po małżonkę, żeby razem z nią pójść do teatru, co jest aluzją do wydarzeń z 1865 roku, czyli zamachu na prezydenta w teatrze, co doprowadziło do jego śmierci. No właśnie, tylko w odcinku Nieprawy AB strażnicy przenieśli się do 63, a nie 65 roku. Tak więc równie dobrze mogło być to nawiązanie do typowego wyjścia do teatru Lincolna, który często tam bywał, żeby oderwać się od grozy czasów wojny secesyjnej. Warstwa 13. Zwyczajny serial jest na kwasie. W internecie przewijały się czasem teorie, że zwyczajny serial to nic innego jak jakiś długi trip po kwasie. A co, jeśli powiem wam, że wcale nie jest to takie niemożliwe? W 2005 roku James Garland Quintel w swoich studenckich czasach stworzył 7-minutową animację 2 in the AM PM.
Kreska bardzo przypomina tę znaną nam ze wspomnianej kreskówki, a w tle słychać również głos autora. Dla tych niewiedzących, J.G. Quintel to twórca zwyczajnego serialu. W krótkometrażówce przedstawiona zostaje historia dwóch znudzonych kasjerów. Po chwili jeden z nich daje drugiemu cukierki, które razem jedzą. Ten drugi mówi, że coś jest nie tak, pierwszy przyznaje się, że owszem, bo dał tam dragi, a konkretnie kwas. Niedługo potem drugi kasjer zamienia się w antropomorficzną maszynę do cukierków. Może skądś znacie tę postać? Tak, to Benson ze zwyczajnego serialu. W kolejnych kilku minutach widzimy inne postaci znane z kreskówki, takie jak Papcio, Atleta czy w końcu Mordechai, w którego zamienia się sprawca całego zamieszania. A potem... Zresztą sami zobaczcie. W 2023 Kelly Dent dodał animowaną wersję krótkometrażówki. Two in the AM PM to nie jedyna krótkometrażówka z postaciami z Regular Show autorstwa J.G. Quintela. Na YouTubie można obejrzeć też pochodzące z tego samego roku The Naive Man from Loliland. Tym razem w zaledwie 4-minutowym szorcie poznajemy postać znaną później jako Papcio ze zwyczajnego serialu, który z gazety dowiedział się o przyjeździe ambasadora Lizakowa do Stanów Zjednoczonych. Scena miała miejsce w restauracji, tak więc mężczyzna chciał już zapłacić kelnerowi za posiłek i wyjść. Jednak jego walutę stanowiły lizaki, co doprowadziło do kłótni. W tym przypadku materiał ukazuje nie tylko postaci, których wygląd stanowi podwaliny pod zwyczajny serial, ale również elementy fabularne. Sam tytuł mówi, że mężczyzna pochodzi z Loliland, czyli Lizakowa, a z serialu wiemy, że serialowy papcio Maillard także stamtąd pochodził. Ze wspomnianych kwestii to pod koniec krótkometrażówki pada również imię Bensona. Również tutaj Kelly dodał animowaną wersję, którą możecie obejrzeć na YouTubie. Widząc pierwszy raz opisywane na początku Two in the AM PM, byłem lekko zaskoczony, że z czasem wyewoluowało to w pełny serial animowany dla młodzieży, emitowany na Cartoon Network. Zresztą sam zwyczajny serial wielokrotnie był oskarżany o umieszczanie dorosłego humoru czy nawiązań do seksu w swoich odcinkach. Pojawiały się tam też różne smaczki, takie jak godzina 4:20 na zegarkach. Sceny Regular Show często podlegały zresztą cenzurze w wielu państwach świata, właśnie ze względu na bardziej dorosłe nawiązania czy dialogi podpadające już pod lekkie przekleństwa. Z drugiej strony na przełomie wieków też przecież było sporo kreskówek, w mniejszy lub większy sposób dodających do odcinków bardziej dorosły humor i zawierające do niego nawiązania, tyle że w trochę innej formie. Może przepisem na sukces i popularność serialów animowanych jest trafianie również do starszych odbiorców. Zastanawiam się, czy Cartoon Network, podejmując współpracę z J.G. Quintelem, wiedziało o opisywanych shortach. Tak czy siak, zwyczajny serial można uznać za jeden z bardziej wpływowych i docenianych seriali wyprodukowanych przez Cartoon Network w drugiej dekadzie 2000 roku. Samobójstwo Toma. W 1956 roku powstał odcinek kreskówki Tom i Jerry pod tytułem Smutny Koci Blues, w USA znany jako Blue Cat Blues. Widzimy w nim skrajnie smutnego i załamanego Toma siedzącego na torach kolejowych, którego z mostu obserwuje Jerry. W krótkim wspomnieniu Jerry'ego dowiadujemy się, że Tom zabiegał o serce kocicy, która stale odrzucała jego uczucia na rzecz innego kota. Tom starał się na wszystkie sposoby, zadłużając się nawet jedynie po to, żeby sprezentować dziewczynie pierścionek z diamentem czy wysłużone auto. To jednak nic nie dało, a kocica okazała się zwykłym gold diggerem. Dobrze, że chociaż Jerry miał ukochaną partnerkę. W kolejnej scenie ten cieszy się, całując jej zdjęcie.
No, niekoniecznie, bo w tym momencie zostaje ochlapany kałużą przez auto, w którym jedzie jego wybranka wraz z inną myszą i napisem nowożeńcy. Ech, co za sz***. Smutny Jerry dołącza więc do Toma siedzącego na torach, a odcinek się kończy. Wow, z tych wszystkich niebezpośrednio przedstawionych śmierci Toma opisanych w jednej z poprzednich warstw, ta jest najbardziej przygnębiająca. Na pocieszenie powiem wam, że fabuła serialu nie jest ciągła, a po smutnym kocim bluesie wyprodukowano jeszcze kilkanaście kolejnych odcinków pod skrzydłami studia Hanna-Barbera. Z tego, co dowiedziałem się w internecie, odcinek dosyć rzadko jest emitowany w telewizji. Zaginiony odcinek Ed, Edd i Eddy. Z różnych teorii, ciekawostek i niewyjaśnionych spraw wkraczamy w temat creepypast. Sam byłem nimi zafascynowany jakoś w wieku 12-13 lat, stąd pamiętam opowieść o zaginionym odcinku Ed, Edd i Eddy. Z tego, co napisał autor, w 2003 roku przypadkowo wyemitowano 34 odcinek serialu tydzień przed planowaną emisją. Ludzie, którzy go wówczas obejrzeli, relacjonowali o niepokojących scenach, takich jak obniżone i przytłumione głosy, nazbyt agresywni bohaterowie i burzliwy klimat. Postacie wydawały się bardzo mroczne i depresyjne, a kolejne minuty prezentowały różne przykre zdarzenia i wypadki wraz z krwawymi scenami. W sumie nie wiem, co mogę więcej powiedzieć o tej creepypaście. Nie chcę jej wam streszczać, tym bardziej, że całość ani trochę nie wydaje się być interesująca. Nie wiem, jak kiedyś mogłem w to częściowo wierzyć, może była to kwestia wkręcenia się w creepypasty i różne internetowe tajemnice, które coraz bardziej stymulowały moje zmysły. Gumball the Grieving. Gumball the Grieving, czyli po polsku Rozpacz, to kolejna creepypasta w temacie kartunowego serialu. Aby nie streszczać całej historii, w skrócie chodziło tam o tytułową rozpacz. Odcinek miał być niższej jakości, bardziej jakby jakaś flashowa animacja. W odcinku jedna z pierwszych scen to rodzice Gumballa siedzący w gabinecie dyrektora, dowiadujący się, że ich dzieci, Anais i Darwin, zostali znalezieni martwi. Po czasie okazało się, że również Gumball już nie żyje. Ten wisiał w jednej z klas. Kolejne akapity to już dokładniejsze opisy scen odcinka oraz odczucie autora, a także znany z creepypast typu Lost Episode motyw, że inne osoby oglądające stację w tym czasie nie zauważyły nic podejrzanego, a oficjalna ramówka puszczała wtedy zupełnie coś innego. Jak dla mnie creepypasta mocno średnia. Czytałem lepsze o zaginionych odcinkach. Cukrowa wyspa to kraina O. Po dwóch niezbyt zachwycających creepypastach wracamy do fanowskich teorii. Kilkanaście lat temu jeden z użytkowników Reddita podzielił się teorią, że niezwykłe przypadki Flapjacka i Pora na przygodę dzieją się w jednym uniwersum. Po pierwsze, autor teorii argumentuje, że Sztormowo, czyli miasto portowe znane z Flapjacka, zostało wybudowane po Wielkiej Wojnie Grzybów, czyli wojnie nuklearnej mającej miejsce 1000 lat przed rozpoczęciem fabuły Pory na przygodę. Po drugie, głównym celem bohaterów Flapjacka jest dotarcie do Cukrowej Wyspy, w której wszystko zrobione jest z cukierków. Jak wspomina autor, według jego teorii wyspa nie jest jedynie wyspą, a także kontynentem, na którym dzieje się akcja właśnie Pory na przygodę. Dochodzi do tego kwestia Phila, pojawiającego się wielokrotnie w formie krótkich cameo w Porze na przygodę. Przed jego występem w serialu to Finn był uważany za jedynego człowieka w krainie O. Niektórzy fani zakładają, że Phil mieszkał wcześniej w Sztormowie, jednak pewnego razu jego statek rozbił się właśnie w krainie znanej z Pory na przygodę.
W serialu z Finnem i Jake'iem nie mieliśmy okazji zobaczyć żadnych nawiązań do Sztormowa, ponieważ Finn panicznie bał się oceanu. Szukając dalej, w innych źródłach pozyskałem kolejne argumenty na poparcie tej teorii. Za przykład podam chociażby potwory, które w obu serialach są nietypowe i wyglądają, jakby były zmutowane. Może to wynikać z promieniowania po wybuchu bomb atomowych. W serialu Pora na przygodę Fiona i Cake, będącym spin-offem Pory na przygodę, gdzie poznaliśmy tytułowe Fionę i Cake, będące odpowiednikami Finna i Jake'a w innym uniwersum, również nawiązano do Flapjacka. W czwartym odcinku pierwszego sezonu Prismo, czyli wszechmogący w centrum multiversum, przełączał obraz różnych uniwersów na telewizorze, w końcu trafiając na to z niezwykłych przypadków Flapjacka. Prismo dodał wtedy "This one already existed". Twórca serialu, Adam Muto, wspomniał, że miał zamiar zrobić pełny crossoverowy odcinek pomiędzy dwoma serialami, jednak plany nie zostały zrealizowane ze względu na ustalony 10-odcinkowy limit serialu. Tak więc można zakładać, że Flapjack jest wersją Finna z innego uniwersum. W końcu obaj stracili swoich rodziców na morzu, jako dzieci przypłynęli do brzegu wyspy owinięci w wodorosty, a następnie zostali wzięci w opiekę przez gadające zwierzę. Warstwa 14. Samuraj Bravo. Nietypowy ship, jakim jest Samuraj Jack i Johnny Bravo, powstał dzięki bumperowi w okresie CN City, jakim było Laundry Day. W minutowym przerywniku umieszczeni zostali wspomniani bohaterowie robiący pranie, początkowo nieśmiale zerkający w swoim kierunku. Informacją istotną z perspektywy shipu jest to, że Jack był w samych majtkach, a Johnny w szlafroku. Po chwili bohaterowie jednocześnie pytają się siebie Laundry Day, a Jack, popchnięty niezręcznym momentem, zauważył, że Johnny bardzo lubi czarne koszulki. Ten drugi odpowiedział samurajowi, że ten widocznie lubi je różowe. Winowajczynią całego zamieszania była bójka, która w tej samej pralce zostawiła swoją różową piżamę, co doprowadziło do zafarbowania szaty Jacka. Wracając do samego shipu, jest on chyba jednym z najpopularniejszych w uniwersum Cartoon Network. Twórca Bumpera, a jednocześnie dyrektor epoki CN City, Jeff Valent, poinformował, że początkowo animacja miała posłużyć za udowodnienie męskości, jednak faktycznie Laundry Day po stworzeniu wyglądało bardziej jak flirt pomiędzy bohaterami. Aktorzy głosowi z angielskich wersji, Phil Lamar oraz Jeff Bennett, nagrali nawet wspólny dialog, żeby żartobliwie zaakcentować kanoniczność shipu.
You are kind of cute. You know, you're not bad looking yourself.
Stefek Pizza jest goły. Zauważyliście, że Stefek Pizza z Wójcia Dobrej Rady jest nagi? Trochę to niefajne jak na kreskówkę dla dzieci. Rebecca Sugar i komiks z zetkami. O Rebece Sugar wspominałem już przy okazji jednego entry związanego z m.in. Stevenem Universe, bo to właśnie jego twórczynią jest wspomniana osoba. Ta dołożyła swoją cegiełkę do uniwersum Cartoon Network i nie mówię tu jedynie o wspomnianym serialu. Wiecie, czym jest zasada 34? Jeśli tak, pewnie za dużo czasu spędziliście w internecie.
Jeśli nie, to już wam tłumaczę. Rule 34 to internetowy mem twierdzący, że wszystko, co istnieje, ma swoje pornograficzne odzwierciedlenie. Zazwyczaj są to różnego rodzaju fanarty, ale także gify, przerobione zdjęcia, animacje i tym podobne. Jeśli dalej jesteście tego ciekawi, pomyślcie o dowolnej postaci i dopiszcie do niej Rule 34 w wyszukiwarce. Na własną odpowiedzialność oczywiście. Przechodząc do sedna, Rebecca Sugar stworzyła swego czasu krótki komiks z Eddiem i Chudym Edem w roli głównej, w którym ci ze sobą spółkują. Widziałem w swoim życiu wiele, ale nawet mnie zniszczyło to dzieciństwo. Sam Danny Antonucci, czyli twórca Eda, Eda i Ediego, podobno widział to dzieło i docenił jak każdy inny fanart z jego kreskówki, jednak dla mnie problem stanowi to, że mimo wszystko bohaterowie Edków to dalej dzieci. Mr. Smoothy to kanibal. Mr. Smoothy to znana w uniwersum Ben Tena franczyza restauracji serwująca różnego rodzaju smoothie. Fani seriali z Benem wiedzą, że chłopak jest ich częstym konsumentem. Gdzieś w internecie przemknęła mi teoria, że Mr. Smoothy, maskotka sieciówki, to kanibal. Niestety nie oglądałem nowszych Ben Tenów, więc nie wiem, z czego to może wynikać, jednak domyślam się, że chodzi o szyld restauracji w formie pana Smoothiego, trzymającego w ręku mniejsze smoothie. Tak więc możemy się domyślać, że jest on gotów wypić istotę ze swojego gatunku? Jeśli jesteśmy w temacie kanibalizmu, warto wspomnieć również o Wilfredzie, świni Rolfa z Ed, Edd i Eddy. Oglądając polski iceberg o serialu, dowiedziałem się, że w filmie Wielkie Kino pokazano, że świnia lubi spożywać m.in. wyroby mięsne, takie jak kiełbasy czy parówki. Skyler Page. Jeśli znacie serial Clarence, to Skyler Page jest jego twórcą. Wcześniej mężczyzna był również scenopisarzem Pory na przygodę. W 2014 roku Page został zwolniony z Cartoon Network niedługo po tym, gdy w czerwcu 2014 Emily Partridge, storyboardzistka Pory na przygodę pracująca wcześniej ze Skylerem, opublikowała serię tweetów zarzucających mężczyźnie napaść na tle seksualnym w jej kierunku. Stało się to niedługo po plotkach mówiących o macaniu grupy kobiet bez ich zgody przez Page'a. Później dawni znajomi mężczyzny mówili o jego zaburzeniach afektywnych dwubiegunowych, co oczywiście nie jest żadnym wytłumaczeniem dla jego skandalicznego zachowania. W 2021 roku Skyler Page po raz pierwszy odniósł się publicznie do zarzutów, przyznając się do winy i przepraszając ofiary swoich zachowań. Boston Incident. Na zakończenie iceberga coś naprawdę grubego. 31 stycznia 2007 roku w godzinach porannych Bostoński Wydział Policji oraz tamtejsza Straż Pożarna zaczęły otrzymywać coraz więcej zgłoszeń o podejrzanych urządzeniach przyczepionych w losowych miejscach Bostonu, które wyglądały jak IED z angielskiego Improvised Explosive Device, czyli improwizowany ładunek wybuchowy. To doprowadziło do sporej paniki w mieście. Mieszkańcy i służby podejrzewały zorganizowaną akcję terrorystyczną. Niedługo potem okazało się, że całość była tylko formą ogólnokrajowego marketingu partyzanckiego ze strony Adult Swim.
Kampania miała za zadanie zareklamować kinowy film Aqua Teen Hunger Force Colon Movie Film for Theaters, a urządzenia błędnie odebrane za bomby były jedynie LEDami przedstawiającymi Mooninite'y, rasę znaną z serialu Aqua Teen Hunger Force, wystawiające środkowego palca. Masowa panika doprowadziła do sporych kontrowersji i krytycyzmu ze strony amerykańskich mediów. Sprawę poruszyły m.in. The Boston Globe, Fox News, CNN, The New York Times czy Los Angeles Times. Część z nich wręcz wykpiła odpowiedź służb na akcję. Zbiorowo określono ją jako różnicę pokoleniową pomiędzy urzędnikami miejskimi a młodymi mieszkańcami Bostonu, do których reklamy były kierowane. Niektóre źródła mówiły, że setki policjantów nie były w stanie rozpoznać postaci przedstawionej na instalacjach, dopóki jeden z młodszych pracowników z biura burmistrza tego nie zrobił. Policja broniła się później, że urządzenia były nieco podobne do wspomnianych IED. Po wszystkim w lutym 2007 roku stan Massachusetts doszedł do ugody z Turner Broadcasting oraz Interference Incorporated, wedle której firmy miały wypłacić łącznie 2 miliony dolarów. 1 milion poszedł do bostońskiego Wydziału Policji, a drugi do Department of Homeland Security. Oprócz tego korporacje również przeprosiły za akcję. W tym samym miesiącu główny dyrektor Cartoon Network, Jim Samples, ustąpił ze swojego stanowiska. Dwaj mężczyźni zatrudnieni przez Interference do rozstawiania urządzeń po Bostonie, Peter Berdowski oraz Sean Stevens, zostali aresztowani w dniu incydentu i otrzymali zarzuty umieszczania fałszywych urządzeń w celu wzniecania paniki. Obaj nie zostali uznani winnymi i niedługo później opuścili areszt za kaucją 2,5 tysiąca dolarów. Twórcy Aqua Teen Hunger Force wcale nie przemilczeli tej sytuacji i wyprodukowali odcinek pod tytułem Boston, ale Adult Swim anulował go, aby uniknąć dalszych kontrowersji. W 2015 roku epizod został jednak zlikowany do internetu. Po czasie, gdy Amerykanie mogli spojrzeć na to wydarzenie z trochę większym dystansem, wielu ekspertów scharakteryzowało je jako społeczną panikę. Uznano również, że reakcja służb była bardzo przesadzona. W 2012 roku gazeta The Boston Phoenix określiła wydarzenie mianem Great Mooninite Panic of 2007. I tak oto po kilku częściach iceberg dobiegł końca. Jest mi niezmiernie miło, że go obejrzeliście, bo zajęło mi sporo czasu, tym bardziej, że ze względu na inne obowiązki pracowałem nad nim dosyć nieregularnie. Jest to mój pierwszy iceberg, także proszę o odrobinę wyrozumiałości, tym bardziej, że od razu rzuciłem się na głęboką wodę, tworząc coś tak długiego i zawiłego. Przyznacie zresztą, że warstw i entry było tu bardzo dużo. Czekam na wasze komentarze z opiniami. Chętnie przyjmę także propozycje waszych wymarzonych icebergów. A może pominąłem jakieś kwestie związane z Cartoon Network? Jeśli tak, chętnie zrobię osobny odcinek poświęcony Missing Entries.